Wracamy do Katowic. Asia po otrzymaniu nieciekawych informacji dotyczących jej lokalu w remoncie pędzi na otwarcie second handu.
Jedziemy do jednego z moich ulubionych lumpeksów. Zawsze trzeba być nieco wcześniej, no a po to, żeby zdobyć najfajniejszy towar. I jest to bardzo istotne. Osoby, które zaśpią, nie pojawią się na czas, niestety, ale mogą się liczyć z tym, że nie dorwą tych największych perełek. No i co zrobić? To jest tak zwane prawo lumpeksu. Tam nie ma litości. Jestem trochę spóźniona. Jest siódma trzydzieści, ale spokojnie, Grzesiu już na mnie czeka i trzyma miejsce w kolejce. Dzień dobry. Grzesiu to mój przyjaciel i w zasadzie zanim połączyła nas wspólna pasja i podobny biznes, to okazało się, że Grzesiu jest moim sąsiadem. Bardzo się wspieramy, bardzo często jeździmy razem na łowy. Przygotowany?
Jak zawsze. I ja na wprost.
Ja lecę na buty, potem lecę na sukienki. Ja i Grzesiu troszeczkę się różnimy, jeśli chodzi o asortyment naszych sklepów. Grzesiu ma second hand sportowy, więc on zaczyna w zasadzie od działu z bluzami, ze sportowymi koszulkami. Dobra, let's go. Grzesiu, powodzenia.
Chodź, powodzenia, Asiu.
Uwaga, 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 przepraszam.
Chodź, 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 chodź.
Pierwszą myślą jest, żeby wbiec na buty. Biegnę na buty, buty są. A, nie. Dobra, dobra, lecimy. Co masz? Nie zabieraj mi wszystkiego. Nie wolno, trzeba coś zostawić dla koleżanki. Trzeba wybrać dalszy plan działania i tutaj dzisiaj wszystko się posypało. Przepraszam. Jezu, co ma? Biegnę od lewej do prawej i sama nie wiem, co robię. Grzebię tutaj, trochę tutaj i to jest podstawowy błąd w second handzie. Skupiasz się na jednym miejscu, oblatujesz go od A do Z.